Podstadionem.pl. Wyłącznie oryginalne koszulki, bluzy i gadżety piłkarskie. Z kodem N3J 10% zniżki na cały asortyment.
Już od początku listopada mamy w FIFA naprawdę kozackie karty do trafienia. Niesamowite Team of the Week, które widzicie na załączonym obrazku. Dodatkowo zostały wypuszczone specjalne karty Movember, które są oczywiście związane z November, Moustache Movember, zapuszczaniem wąsika, zapuszczaniem brody, zapuszcza się po prostu zapuszcza się włosy na twarzy, wąsika tak przysłowiowo, moustache z angielskiego, a ma to na celu poprawienie świadomości mężczyzn o chorobach związanych bezpośrednio z naszą męskością. No chyba wiecie, o czym mówię. W każdym razie, jako iż mamy tak fantastyczne karty do trafienia, to dzisiaj otworzymy sobie srebrne paczki. Powiem szczerze, że nie wiem, czy ktokolwiek wcześniej robił coś takiego jak srebrny pack and play. Jak nie, to nawet fajnie, że będę takim debiutantem. Ale ogólnie rzecz biorąc, no zasady pack and playa bez zmian. Gramy sobie pack and playa. Jeżeli przegram, to quick selluję. Jeżeli nie, no to oczywiście zatrzymuję sobie te karty w klubie, czy tam je sprzedaję normalnie, bo wątpię, że będę tych kart używał. Chociaż na dobrą sprawę to możemy tak czy siak trafić tutaj jakieś fajne karty. Informy srebrne też przecież są. No i mamy pierwszą kartę, napastnik, o Boże. Napastnik, który ma 46 tempa, to nie jest najlepszy napastnik i nie jest to zdecydowanie najlepszy traf, ale początek jest jak najbardziej dobry, jeszcze Kosecki do tego, ej, jest dobrze. Jak na pierwszą paczkę jest naprawdę bardzo dobrze. Mamy Koseckiego, Santini no nie aż tak, ale jak widzicie mamy te dwie srebrne błyszczące karty, to jakby nam strzeliło srebrnego informa, trochę by było śmieszne, gdyby pierwszą kartą, którą trafiłem w Fifie, taką wychodzącą albo w ogóle coś wartą, bo jak sami zapewne wiecie, jeszcze nic nie trafiłem w FIFA 17, nic, kompletnie nic, by był srebrny inform, byłoby to nieco zabawne. Dobra, to otwieramy sobie paczkę numer 2, tym razem Anthony Martial na okładeczce, oby nam dał jakąś fajną kartę. I w środku mamy po raz kolejny srebrna błyszcząca napastnik ze stanu... No i to jest już coś zdecydowanie lepszego, napastnik, który ma 88 tempa. No to wygląda to zdecydowanie lepiej niż napastnik, który ma 46 punktów tempa, prawie dwukrotnie więcej. Więc naprawdę bardzo, bardzo dobrze. O, ale tutaj tylko i wyłącznie dwie, a nie, są trzy karty. Są trzy karty, dobra, tylko po prostu w duplikacie. Ale w sumie to powiem wam szczerze, oj, mamy bramkarza, okej, dobra, to już jest dobrze. Podstawowe założenia, czyli w miarę szybki grajek i bramkarz zostały spełnione już w drugiej paczce. Okej, w sumie w pierwszej, bo w pierwszej trafiliśmy Koseckiego, no dobra. Rozumiecie, nie będę gadał, nie będę ględził. Dobra, otwieramy sobie paczkę numer 3, tym razem Marco Reus. I spójrzmy, czy w środku będzie jakaś fajna karta. Okej, jest to po raz kolejny srebrna błyszcząca, środkowy obrońca z Zenitu, Nowoselcew, czy jakoś tak, 74 overall. Czyli ten oczywiście najwyższy rating jak na kartę srebrną. I ile tu kart w ogóle, o cholera jasna.
Ale dziwnie. To wygląda bardziej jak jakaś paczka za 15 tysięcy, a nie za 3,5. Gdyby ten obrońca tylko miał nieco więcej wzrostu, bo ma tylko 1,80 m, to by był naprawdę bestią. Trzema paczkami zapełniliśmy ponad, no, całą jedenastkę, więcej niż całą jedenastkę, czego się nie spodziewałem ani trochę. No ale otwieram sobie dalej, bo srebrne karty w starszych Fifach, nie wiem, czy graliście w FIFA 12, FIFA 13, nimi naprawdę bardzo, bardzo fajnie się grało i takie karty często gromiły złote składy stworzone z najdroższych zawodników. No, jak było to w tych nowszych FIFA z tymi srebrnymi kartami, wie chyba każdy. Zobaczymy, czy w tej Fifie srebrnymi kartami będzie się dało coś ugrać. I ugrać jak ugrać, ugrać się tymi kartami zawsze coś dało, ale też chodziło o wartość. Wiadomo, że wartość tych srebrnych kart też nigdy nie będzie większa ze względu na widełki cenowe, a w FIFA 13 pamiętam, że raz trafiłem srebrnego zawodnika i ja go chciałem dawać na Quicksell. To był Leitner z Borussii, nie mam pojęcia, teraz nie pamiętam, ale wiem, że go chciałem dawać na Quicksella, ale coś mnie podkusiło, że a dam go sobie na... O, trafiłem trening bramkarski, więc mogę go sobie użyć oczywiście na tym, na karcie, bo to jest to, co trafiłem w paczce. Gdzie jest bramkarz? Jest bramkarz, dobra, super. Reasumując to, co mówiłem wcześniej, i wystawiłem go sobie tak po prostu na licytację taką randomową i się okazało, że poszedł mi za ponad 100k. No tutaj, jak zapewne wiemy, to nie jest możliwe, ale jestem ciekaw, czy w ogóle są tutaj karty takie zwykłe, srebrne, które chodzą po tej górnej granicy. Dobra, otwórzmy sobie ostatnią paczkę za 75 FIFA Pointsów. W środku mamy... No proszę, to chyba najgorsza karta póki co. Yardimci, czy jakoś tak? A poza nim coś tutaj mamy, Lang, Reading. No nie najgorzej, szczerze powiem. Ten prawie 1,90 m, 76 tempa. Nie najgorzej, szczerze powiem, nie najgorzej. Teraz się zastanawiam w ogóle, jakiego tutaj nam menedżera dać, skoro też mamy menedżera, to zawsze jakieś zgranie. Dam sobie chyba tego z USA, ponieważ ten nasz super szybki napastnik jest z USA, więc powinien mu rzucić jakieś tam zgranie. To jest, patrzcie, główka pracuje, kurde. Tak się póki co prezentuje mój skład ze srebrnego pack and playa. No teraz muszę to jakoś wszystko poukładać. Cóż, jeżeli chodzi o ten skład, to to jest chyba tyle. Później w trakcie meczu sobie przesunę tego lewego obrońcę na lewą obronę, a tego lewego pomocnika na prawe skrzydło. I tak wiem, mam na prawym skrzydle środkowego obrońcę, ale on daje mi zgranie mojemu napastnikowi. Ten napadzior dzięki temu ma 88 zgrania, co jest naprawdę dobre. Swoją drogą fajnie się zdarzyło, że Kosecki jest z tej samej ligi, więc no powiem tak, jest nadzieja na ten skład. Bardzo mała, bardzo nikła, Ale jest. Mam jakieś przeczucie, że przeciwnik będzie miał dużo lepszy skład od nas. O! Znaczy, chociaż w sumie, ej, nie śmiejcie się. To może być dużo lepszy skład od naszego, bo tu jest pełne zgranie, może mieć jakichś szybkich zawodników, więc on jest w lepszej sytuacji niż my w tym momencie. Zdecydowanie. Ale co byście powiedzieli na brązowy pack and play? Jeżeli chcecie brązowy pack and play, kciuk w górę i komentarz. A teraz Castillo walczy z Kiwomią. Ej, Kiwomia kojarzy, to jest gościu, który jest wypożyczony z Chelsea. Okej, pierwsze dośrodkowanie, pierwsze złapanie piłki. Tak, spokojnie rozgrywa się ten mecz. O, super zagranie już na początku. Wow! Ale teraz dobra interwencja idealnie w czas, bo mogła być naprawdę groźnie. Mogła być już pierwsza bramka. Smallwood do Koseckiego, Kosecki, Kuba! Kuba, dawaj, nie możesz się prześcignąć. Coś ty tam narobił, miałeś się zatrzymać z tą piłką 50 metrów wcześniej. Dobra, jest nasz super striker, strzał! Te 8 punktów zgrania chyba daje mu coś, bo strzał, powiem wam szczerze, tak prosto po przejęciu, a naprawdę bardzo, bardzo ładny. Teraz spróbujmy sobie dośrodkować klasycznie, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Czy mamy obrońcę, który się nazywa Macintosh? Dobra, widziałem wszystko. Tak jak mówiłem, on ma kurde pełne zgranie i ma szybkich grajków. Ale my też nie mamy wolniejszych, dawaj, 88 tempa, przyjacielu, proszę cię. O, kto to mnie wyprzedził? Leadbeater. Okej. Ale jest już Kuba Kosecki, Kuba Kosecki, dośrodkowanie, bardziej centrostrzał, ale jest rzut rożny, więc możemy uznać, że te zagranie Kuby Koseckiego było dobre. Jeszcze raz i... Aj, o, patrzcie, znowu Kosecki, ale ma chrapkę na brameczkę, kurde. Kosecki, Kosecki już w pobliżu pola karnego. No, powiem wam, nie najgorzej się gra tym składem, spróbuję to sobie teraz jakoś inaczej rozegrać. I teraz główka, aj nie, złapał to, ale jest dalej, Castillo ma piłkę, nie ma piłki, Kosecki, ale piętą zagrał, patrzcie, ale zagranie, jak Wawrzyniak prawie tą piętkę pocisnął.
O, piętką! Jak fajnie!
Ja nie wiem tutaj, który zawodnik w tym składzie jest szybki, który ma jakiekolwiek sztuczki. Wiem tylko, że ten mały murzynek z przodu i Kosecki są szybcy, a tak poza tym to nic nie wiem. Oj, oj, teraz beznadziejny był ten ślizg, tu będzie gol. Tak jest, 1-0 dla przeciwnika. Głupi i niepotrzebny był ten, bo niepotrzebny, przepraszam, był ten ślizg, który zrobiłem przed chwilą. Chociaż... Co to był za strzał? Widzieliście jego nogę? Raboną skubany strzelił jak kamyk, kurde. No i teraz Lang. Lang strzał. Oj, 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 oj. Wydaje mi się, że ty jesteś coś bliżej defensywy bliżej ci do defensywy, aniżeli do ataku, co było widać po twoim wykończeniu.
No dobra, Castillo, strzał! Nie ma, a, spalony był. Okej, rozumiem, to udzielam ci rozgrzeszenia. O nie, Jezus Maria, wybij tą piłkę, przyjacielu mój drogi, dziękuję ci, Lang. To jest nasz super striker, o, super wybicie. Ej, tu nie było spalonego? No, tu był spalony, ale znowu pręt. Ja pierdzielę, trzecie obicie obramowania bramki w przeciągu 5 minut ze strony przeciwnika. To może to wykorzystamy jakoś, że przeciwnik ma taką nieskuteczność czy coś? Halo? O, halo, halo, teraz troszeczkę gra bez farta, gówno warta, dogranie jakieś, coś, coś, nie coś? Coś? Nie, jednak nie. Teraz Lang, Lang, wyczekaj go, wyczekaj go, tak jest, idealnie. Idealnie. Dobra, lobujemy, to musi być gol. Nie! Co ty masz, stary, za koślawe nogi? Czym ty to strzelałeś? Ej, no jestem zdruzgotany po tamtej sytuacji. Każdy normalny zawodnik by to wykończył. No, chodź i dograjmy sobie to jakoś ładnie. Okej, a te wrzutki mi kompletnie nie wychodzą w tej Fifie. Masakra, ja nie umiem dośrodkowywać kompletnie piłki. Dobra, koniec pierwszej połowy po 45 minutach. Powiedziałbym, że... No cóż, statystyki mówią same za siebie, ale przeciwnik no nie ma co mu odbierać te jego dwa strzały, które były... Bo były... No to były w obramowanie. Jeden trafił, znalazł drogę do bramki, no i jest gol. Ale troszeczkę boleśnie wyglądają te statystyki. Nie lubię tego, jak ja już dam start, a przeciwnik nie. To jest taki element napięcia. Nigdy nie wiesz, kiedy ci się zacznie gra i... O, na przykład jak teraz, zaczęła się, ale to jest Kosecki! Kosecki! Słabe to było, słabe. O Boże, jak my tak strzelamy, to ja się nie dziwię, że my nie prowadzimy, naprawdę. Możemy oddać tych strzałów 20, a jak będą to takie strzały, to tu nic nigdy nie wpadnie. Kosecki! Kosecki! Dawaj, stary! Jeszcze trochę! No! Ile ten Wildiś ma tempa? Stop, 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 stop. Ja go sobie zaraz sprawdzę. Ej, no ja przepraszam bardzo, ten Wildik ma 74 tempa. To jakim cudem on mi przegania Koseckiego, który ma tego tempa 91? No jak ja się pytam? Kosecki! Dobry strzał, ładnie rozegrana akcja. No powiem wam tak, są dwie możliwości. Jeżeli zdobędziemy bramkę, to jest tutaj jeszcze szansa powalczyć, a jeżeli on nam wsadzi drugi raz, no to już wtedy pozamiatane. Kosecki, ale genialnie zgubił, kurde. Kuba Kosecki. Kuba Kosecki to jest klasa sama w sobie, dogranie. I jakieś dośrodkowanie, strzał, no ale klasycznie, prosto w rękawice bramkarza i dzięki temu statystyki się prezentują tak, a żaden z tych 12 strzałów nie zagroził nawet bramce przeciwnika. No nie, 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 no i co ja mam zrobić jakiego... No matko boska. O! O! No Kosecki, stary! No nie, nie, nie. Źle, źle, nie podoba mi się to.
Nie podoba mi się.
No, <laughs> dlaczego ty go nie mogłeś wypuścić mocniej? Dlaczego? Tylko mu podałeś tak, że on musiał przebiec jeszcze 15 km do tej piłki. Teraz, proszę, ktokolwiek. Nie, nikt, nigdy w życiu. No i moi na takim trupie super no. <laughs> Ale... Obrona się rozstąpiła jak nie wiem co. Kosecki, teraz albo nigdy. To najwidoczniej nigdy, jak takie podania fajne są. Dobra, atak całą drużyną, jolo. Albo wygramy, albo przegramy. Tak w sumie zawsze wygląda mecz piłki nożnej. Teraz albo nigdy, Kosecki. Kuba Kosecki. Kuba Kosecki, przeganiany klasycznie. No, jak to jest, kurde, niefajne to jest, naprawdę. O mój Boże! No, Lang, Lang, no, teraz albo nigdy. Teraz! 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 Nie! Nie, teraz! Teraz! <laughs> Gdybym strzelał! Nie! Przegrywamy ten mecz. Szkoda mimo wszystko, bo dominowaliśmy. No ja wiem, że te strzały, których oddawaliśmy, no to nie wszystkie były jakieś super groźne. Ale no powiem tak, po takim spotkaniu, gdy patrzy się na takie statystyki, no to to mimo wszystko boli. Ja wiem, statystyki nie grają, no ale hej, to boli, po prostu. Aż się wzruszyłem. No cóż, niestety, ten moment kiedyś musiał nadejść, czas squicksellować ten cały skład. No pierwszy pack and play przegrany. No, ale powiem wam szczerze, że całkiem dobrze się bawiłem. Śmiesznie było, to na pewno, śmiechowo było grać z tymi kartami. Ale trochę szkoda, bo niektórych grajków może by poszli za coś troszeczkę więcej. Ale tak, to szczerze powiem, fajnie się bawiłem, zdecydowanie. I cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek ze srebrnego Pack and Playa. Tak jak powiedziałem przy wyborze składu, a raczej przy przedstawieniu składu przeciwnika. Jeżeli się wam ten pomysł spodobał, to dajcie znać, może czy byście chcieli zobaczyć coś takiego jak brązowy pack and play, gdzie byśmy otwierali te brązowe paczki premium. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, zostawcie kciuka w górę pod tym komentarzem dla zasięgu. Fajnie by było, jeżeli byście przebili 2000 łapek w górę pod tym odcinkiem, bo te aktywności ostatnio no nie są najlepsze, nawet pod Fantasy 11, gdzie łapki w górę są tak ważne, to tak czy siak bardzo, bardzo odstaje od reszty ekipy, co jest troszeczkę smutne. No ale cóż, tak to wygląda teraz. I ja się z wami żegnam najzwyczajniej w świecie. Na razie i pa pa!